Poniedziałek, trzynastego stycznia, witamy. No tak jakoś się ułożył ten kalendarz, że w pierwszym w nowym roku wydaniu programu Wartości Dodane jesteśmy bardzo wypoczęci yy, i stęskniliśmy się za Państwem i za tym programem również, dlatego mamy dzisiaj mnóstwo bardzo ciekawych tematów. Paweł Sołtys, dzień dobry.
Ignacy Morawski, dzień dobry. Jak to się mówi, zwarci i gotowi.
Yy, jaki nowy rok, taki cały rok, tak yy, chyba moja babcia mówi co roku.
Jaki nowy rok, taki cały rok?
Tak. Jakieś takie powiedzonko ludowe, więc niech ten program, mimo że rozpoczął się z lekkim opóźnieniem, za co, za co prze, przepraszamy.
Trochę tauto, tautologia. Nie?
Jaki nowy rok, w sensie dzień, nowy rok, taki cały rok, tak?
A, dzień. Aha, dzień, okej.
W ten sposób.
Okej. No dobrze. I co nam przyniósł nowy rok?
Nie, nie to, co nam przyniósł nowy rok? O tym dzisiaj będzie właśnie słów kilka. Na pewno przyniósł nam dużo bardzo ciekawych wydań newslettera spod daty.
Tak jest. Eee, zaczęliśmy na, jakby nie na nowo, no ale z nową energią, nowy rok. Eee, codziennie można otrzymać dane dnia, eee, czyli interpretację danych napływających z gospodarki. Krótką, zwięzłą, napisaną lekko, e, płynnie, nie wiem co jeszcze można dodać, ciekawie, wciągająco, skromnie, kolorowo, <clears throat> barwnie,
I skromnie. Tak jest. I w newsletterze, w newsletterze spod daty warto być.
przekonująco. <laughs> Newsletter spod data, bez lania wody.
Tak jest. Tak, to są, to są, to są krótkie formy, krótkie, a treściwe.
Newsletter spod data, newsletter kropka spod data kropka p l. Zaprasz, zapraszam do dołączenia do już całkiem dużego grona prenumeratorów.
Ten adres, tak.
Powiem Ci, że bardzo byłem zaskoczony, dostałem dużo życzeń od prenumeratorów newslettera w nowym roku.
Są to też ludzie kulturalni, empatyczni, więc tym bardziej warto przyłączyć się do tego klubu, jeżeli akurat te wartości są Wam bliskie.
Tak. Także bardzo, bardzo, oczywiście każdemu, kto wysyłał, odpisywałem, także bardzo dziękuję.
Zaczynamy nowy rok również od publikacji indeksu zaskoczeń, który, proszę bardzo,
Indeks zaskoczeń. Pierwsza publikacja indeksu zaskoczeń w nowym roku. Indeks jest na lekkim plusie, ale wiesz co, to jest tak naprawdę tutaj mały figiel taki w danych, bo nie do końca wiadomo, czy ten fakt, że to jest na plusie, jest pozytywny czy negatywny.
na plusie. Przekora taka? Mhm. Mówisz o inflacji.
Mówię o inflacji.
<laughs> No właśnie.
Dlaczego nam indeks zaskoczeń? Bo indeks zaskoczeń pokazuje, czy dane napływające na bieżąco z gospodarki zaskakują na plus czy na minus. Jeżeli jest indeks na plusie, to znaczy, że dane są lepsze niż oczekuje rynek, a jako rynek rozumiemy wszystkie prognozy instytucji finansowych.
Oraz publicystów ekonomicznych, jak powiedział prezes N B P.
Eee,
Nie wiem, czy słuchałeś trans- transmisji z konferencji prasowej po decyzji Rady Polityki Pieniężnej w ubiegłym tygodniu?
nie. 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 Że to...
No to on, on określił tych, którzy, którzy prognozują inflację no powyżej czterech procent, czy nawet cztery i pół procent, mianem nie ekonomistów, ale publicystów ekonomicznych.
<laughs> No, barwna postać ten nasz prezes.
Że to... No więc właśnie. O!
Eee, była taka przyśpiewka o prezesie, nie pamiętam jak szła, pamiętasz? Prezes...
Którym prezesie?
No nie wiem, ogólnie prezes, coś o prezesie. Nieważne.
Nie znam tej przyśpiewki.
W każdym razie na, na plus, jak jest indeks, to gospodarka zaskakuje pozytywnie, jak na minus negatywnie.
Zapytam babci.
W grudniu mieliśmy bardzo wyraźne spadki tego indeksu i w tym samym czasie widzieliśmy też rewizję prognoz dla polskiej gospodarki. Natomiast nowy rok przynosi wzrost.
To było tutaj.
I, i teraz właśnie pytanie, czy to zjawisko pozytywne, czy nie. W naszym indeksie inflacja wchodzi ze znakiem dodatnim do, do, do tego wskaźnika. To znaczy, jeżeli inflacja zaskakuje dodatnio, czyli jest wyższa od oczekiwań, to my mamy, to to podnosi indeks.
Czyli... No to jest sensowne podejście, bo wydaje mi się, że...
No sensowne, bo inflacja jest wyższa w czasach dobrej koniunktury, zwykle, tak.
No więc właśnie, no tak, tak. A niższa inflacja, zwłaszcza deflacja, nie jest zbyt dobra.
Ale tym razem, tak, tym razem mamy skok inflacji, który akurat przychodzi w nieprzyjemnym momencie, bo w sytuacji, w której mamy spowolnienie gospodarcze, inflacja idzie nam mocno do góry.
Pokażmy to na wykresie może, bo to na nas...
To zaraz jeszcze pokażę, ale chcę powiedzieć, że zaraz do tego przejdę.
A.
W każdym razie nie do, nie do końca jestem pewien, czy ta wyższa inflacja już teraz może być traktowana jako pozytywne zjawisko.
Mhm. Dobrze, to piłecz...
Natomiast jeszcze jeden czynnik, który podniósł nam indeks, to P M I. P M I był lepszy od oczekiwań.
To na pewno jest na plus. E, także piłeczek nie wrzucamy za indeks zaskoczeń. Teraz porozmawiajmy troszeczkę o inflacji.
Nie, ja bym rzucił jedną na plus, jedną na minus.
No, a, że porówno.
Że, że wiesz, no P M I na plus, inflacja na minus. Raczej. No właśnie, bo ta inflacja.
No inflacja, no tak.
Inflacjona.
Tak właśnie wygląda wykres inflacji. Wyraźne przyspieszenie w ostatnich miesiącach.
Ciekawe jest to, że inflacja była dużo wyższa niż prognozy rynkowe, które była trzy przecinek cztery w grudniu, to jest wstępny odczyt, to, to nie są jeszcze finalne dane, te będą w połowie miesiąca. A prognozy były dwa i dziewięć. I taka różnica, pół punktu procentowego, zdarza się naprawdę rzadko. Eee, to było, to było jedno z najwyższych zaskoczeń w ostatnich latach. Kiedy spojrzymy sobie na bezwzględną różnicę, te pół punktu, to chyba w ogóle od wielu lat największe zaskoczenie. A kiedy sobie jeszcze zważymy tą różnicę zmiennością prognoz, czyli niepewnością zawartą w tych prognozach, no to było największe zaskoczenie od pół roku. W każdym razie ta inflacja skoczyła i jeszcze jest ciekawe to, dlaczego skoczyła. Bo zwykle jak nam skacze w Polsce inflacja, to to jest wina albo paliw, albo, albo cen paliw, albo cen żywności. Czyli idą ceny ropy do góry, to podnosi ceny paliw, albo jest susza, to podnosi ceny żywności, albo jest jakaś epidemia wśród świń, to podnosi ceny wieprzowiny. A tym razem to nie ceny żywności i paliw były głównym powodem wzrostu inflacji, a tak zwana inflacja bazowa, czyli inflacja po odjęciu energii i, i żywności, co sugeruje, że
Tak. Która rośnie najszybciej od naprawdę bardzo, bardzo wielu lat, od kilkunastu lat, tak. Od dwa tysiące drugiego roku.
no tak naprawdę jeszcze nie do końca wiemy, ile ta inflacja bazowa wyniosła.
Ale tak mniej więcej możemy...
Mówi się, że trzy przecinek jeden, trzy przecinek dwa.
Mhm.
Gdyby było trzy przecinek dwa, to inflacja bazowa byłaby <laughs> najwyższa od dwa tysiące bodajże drugiego roku, z tego co pamiętam. No i to już by było ciekawe wydarzenie. Eee, więc
To jest to trochę, o czym mówiliśmy w tym sylwestrowym wydaniu naszego programu, kiedy pokazywałem te wykresy od, od I N G, gdzie, gdzie rzeczywiście inflacja bazowa, czy, czy ta część niezależna od właśnie wahających się cen żywności i paliw będzie istotnym takim taką fundamentem, na którym ewentualne wzrosty wynikające właśnie z tych mocno wahliwych komponentów mogą dokładać do tej inflacji, pompując ją na jakieś niewidziane od dawna poziomy.
tak. Eee, I teraz w pierwszym, w pierwszym kwartale ta inflacja może jeszcze wzrosnąć do powyżej czterech procent. Ciężko powiedzieć jak, jak bardzo.
Niektórzy mówią nawet, że pięć. Słyszałeś takie prognozy? Bo ja słyszałem już.
Znaczy wiesz co, spójrzmy na to tak. Eee, rynek pomylił się o pół punktu procentowego, w, prognozując inflację za miesiąc, który już minął.
Mhm.
Tak? No więc jaka jest niepewność związana z prognozą inflacji na okres, którego jeszcze nie ma? Tak? Ja myślę, że deliberowanie, czy ta inflacja będzie cztery przecinek trzy czy cztery przecinek osiem, ma bardzo mały sens. Natomiast wiemy, że ona prawdopodobnie będzie, że wiemy, że będzie prawdopodobnie coś, co się już nazywa na rynku garbem inflacyjnym, czyli wzrost inflacji w pierwszym kwartale, wynikający z faktu, że bo jest niska baza z zeszłego roku i jeszcze re-, pozostałości górki cenowej na rynku wieprzowiny. A później ta inflacja ma, ma hamować. Ale właśnie pytanie, czy rzeczywiście będzie hamować. N B P jest przekonany, że po tym garbie inflacyjnym inflacja wyraźnie wyhamuje i nie będzie z nią problemu. No, a pytanie, czy rzeczywiście tak będzie. Pierwszy kwartał to jest okres, kiedy firmy rewidują zwykle cenniki. I może być tak, że w sytuacji, kiedy jest wysoka presja płacowa wciąż, bo jeszcze rośnie płaca minimalna, plus już wszyscy mówią o wyższej inflacji, firmom będzie łatwiej z, mm, zmienić cennik.
Za chwilę o tym troszeczkę szerzej porozmawiamy.
Więc ta, więc ta inflacja...
Pokaż jeszcze może wykres o, na temat cen usług, bo to jest ciekawe, bo wspomniałeś o płacy minimalnej, a to w przypadku cen usług ma niebagatelne znaczenie.
Tak. Ceny usług. Ceny usług. Ceny usług. No więc te ceny usług rosną najszybciej od dwa tysiące pierwszego roku. Według, według, akurat to jest wskaźnik H I S P Eurostatu, tak?
Imponujący wzrost.
Tam są trochę inne wagi tych usług niż w tym, co podaje G U S, ale danych G U S o cenach usług jeszcze nie mamy. To Eurostat, w sensie Eurostat ma te dane z G U S-u, przelicza je sam, a G U S ich jeszcze nie podał, a Eurostat już podał. No więc yy, te ceny usług rosną najszybciej od dwa tysiące pierwszego roku i to są dwie główne przyczyny. Po pierwsze presja płacowa, to o czym już mówiłem, i po drugie zmiany niektórych cen regulacyjnych, regulowanych, jak na przykład cen wywozów śmieci, co jest związane z nowymi normami dotyczącymi segregacji i tak dalej.
Eee, no w każdym razie to już jest rzeczywiście, można powiedzieć, dość wysoka, do, całkiem solidna presja płacowa. Ale jednocześnie Narodowy Bank Polski, Rada Polityki Pieniężnej jest, jest zupełnie przekonana, że właśnie nic się zupełnie nie dzieje.
Ja właśnie, ja właśnie chciałem... Wiesz, wiesz, to, to była rzecz, która mnie najbardziej zaskoczyła w ubiegłym tygodniu, bo co na to prezes Glapiński? Oto.
A, przygotowałeś, dobrze.
To mówi prezes Glapiński. Nie, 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 nie będzie.
Słuchamy, czy nie?
To jest tylko jego mina, tak?
A, że nic nie. <laughs>
Zmarszczone, lekko zmarszczone brwi i uniesione na pytanie dziennikarza Polskiej Agencji Prasowej. No dobrze, ale przecież wzrośnie zaraz powyżej czterech procent. Co Rada zrobi? Nic nie zrobi. Nie będzie efektów drugiej rundy, yy, presja płacowa osłabnie, yy, koniunktura spowolni, nie ma powodów do niepokoju, ścieżka się może troszeczkę wyprzedziła w, w, w porównaniu do tego, co mówił, yy, co mówiła R P P.
Nie, znaczy tak generalnie tak może być. Tak? Znaczy moim zdaniem ten, właśnie ten garb, pytanie o ten garb inflacyjny w pierwszym kwartale, jaki on będzie.
Tak.
I dlatego wydaje mi się, że marzec, kwiecień, maj to będą takie kluczowe miesiące. No plus, plus oczywiście w, w styczniu, lutym będziemy widzieli też te zmiany cenników wielu firm usługowych, o których mówiłem. Na przykład firmy z, z obszaru usług zdrowotnych, tak? Czyli różnego rodzaju przychodnie, tak, prywatne praktyki lekarskie. No tam często ceny się zmieniają właśnie w pierwszych miesiącach roku, roku luty, marzec. A w ostatnim roku naprawdę szybko rosły te ceny, więc zobaczymy, jak będzie w tym roku.
Teraz książkowa definicja mówi, że jeżeli ceny regulowane i, i, i w ogóle jest taki ten um, proinflacyjny drive, taki w całej, cała gospodarka prze ku temu, żeby ceny podnosić, no to wtedy polityka pieniężna powinna wkroczyć. Ekonomiści mBanku, to jest wykres z ich profilu na Twitterze, no, wskazują, że tutaj może zaznaczymy kolorem jakimś innym, zielonym może, że właśnie jeżeli chodzi o tą presję płacową, no to jesteśmy gdzieś tu. I w związku...
Ale ty pokazujesz płace realne teraz.
Tak, tu są nominalne i realne, tak, że no,
Tylko, no, presja płacowa to bardziej w kontekście płac nominalnych.
e, więc no, nominalne też jakby hamują, tak, patrząc tutaj. Więc, w, więc ekonomiści mBanku mówią, że no nie, nie ma powodów trochę do niepokoju hmm. i trochę wspierają w tej argumentacji prezesa Glapińskiego, który mówił w imieniu Rady Polityki Pieniężnej.
Nie, znaczy generalnie ciężko znaleźć na rynku kogokolwiek, kto uważa, że bank centralny powinien teraz podnosić stopy procentowe. Czy są ludzie, którzy uważają, że bank centralny powinien był podnieść stopy procentowe dwa lata temu, powiedzmy, albo rok temu. Natomiast takich, którzy uważają, że dziś powinien reagować na ten wzrost inflacji, jest bardzo mało, bo mamy spowolnienie gospodarcze, które no jest szansa, że ograniczy ten przyrost inflacji. A, a może nawet odwróci, no, który chce obniżek stóp procentowych.
Jest jeszcze Eryk Łon, pamiętaj, który chce obniżać stopy procentowe.
Ale znaczy, mi się wydaje, najistotniejsze pytanie jest takie, na ile rzeczywiście ta, ta inflacja się utrwali, w sensie firmy zaczną po prostu, do, dostrzegą szansę, a że firmom spadały marże w ostatnich latach, to dostrzegą swoją szansę, że będzie łatwiej wyjaśnić klientom, dlaczego są wyższe ceny, no bo wszyscy podnoszą ceny i, i zareagują mocniejszymi podwyżkami cenników na początku roku. Więc to mi się wydaje bardzo ciekawe pytanie, czy coś takiego wystąpi. Jeżeli nie, to rzeczywiście ta inflacja pewnie się obniży w miarę szybko.
Temat inflacji na pewno będzie ciekawy w tym kontekście, że no trochę wszedł już mocniej na salony ten, ten temat. Sporo polityków również na ten temat się udziela, polityków opozycyjnych również wrzucając rozmaite paragony jako dowód na to, że ceny rosną, co wywołuje oczywiście na naszych twarzach i twarzach ekonomistów uśmiech.
Ha, tak. No bo to jest taki... Dla opozycji to jest, to jest ciekawy punkt zaczepienia, no bo ciężko w krajobrazie gospodarczym w Polsce znaleźć coś, co jest, coś bardzo źle działa, tak? No, więc opozycja,
Chwyta się brzytwy,
no nie to, że brzytwy, no dla mnie to jest zrozumiała polityczna strategia. No, jeżeli jesteś w opozycji, to szukasz tych elementów rzeczywistości, które działają źle i, i napierasz, tak?
które nie działają. Tak jest. Zgadzam się. Dobrze, wrzuciliśmy pomarańczową piłkę inflacyjną. Czy coś jeszcze byś?
No, znaczy mi się, znaczy mi się wydaje, że jak w momencie, kiedy inflacja była w pobliżu celu, czyli dwa do trzech procent, to jakby było bardzo dobrze, że tam jest. Natomiast ten skok inflacji ostatni, wydaje mi się, już można traktować jako zjawisko negatywne, bo to przełoży się po prostu na niższy wzrost płac realnych i wolniejszy wzrost konsumpcji.
To druga piłka? No tak, dobra.
No ja myślę, że pomarańczowa raczej.
Okej, to w, na razie zamykamy wątek inflacyjny, bo on jeszcze w, jednym, w jednej instancji powróci pod sam koniec programu. Teraz zajmijmy się y, tym, co również emocjonuje polityków, jak najbardziej, no bo sprawa jest gatunku polityki gospodarczej, mianowicie budżet. W Sejmie ruszyły prace nad tegoroczną ustawą budżetową. Ona jeszcze będzie wielokrotnie nowelizowana, co do tego nie mamy żadnych wątpliwości. Natomiast rząd sprzedaje, opakowuje ten projekt budżetu jako budżet zrównoważony. Czemu spod data ten program również już kilka razy miał okazję zadać kłam i dzisiaj zrobimy to po raz kolejny.
Znaczy ja myślę, że zrównowa- budżet był zrównoważony, budżet, w sensie ustawa budżetowa, plan z niej wynikający we wrześniu, kiedy się, kiedy się pojawił projekt. No bo wtedy rzeczywiście rząd pokazywał ileś tam źródeł nowych dochodów, które zbilansują dochody i wydatki w, w budżecie. To była między innymi podwyżka składek na ZUS dla najlepiej zarabiających osób i tak dalej.
Natomiast z tych planów się wycofano.
Ale w międzyczasie z tych planów podwyżek podatków się wycofano, a jednocześnie wprowadzono nowe wydatki, <clears throat> bo w budżecie we wrześniu nie było trzynastej emerytury, A pojawiła się później trzynasta emerytura i jeszcze obiecano czternastą chyba, już nawet nie do końca nie pamiętam, jak to dokładnie jest.
Tak jest, ale od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc to jeszcze nie teraz.
Aha, to, to nie teraz, ale trzynasta jest na dwa tysiące dwudziesty.
Tak.
No więc nagle wszystko zaczęło się rozjeżdżać. No i przez wiele miesięcy trwało takie przeciąganie liny między Ministerstwem Finansów a innymi ministerstwami. I to, co rząd zrobił, to zastosował bardzo sprytny manewr, a mianowicie wyrzucił część wydatków poza budżet i ogłosił, że budżet jest wciąż zrównoważony. No ale to już wydaje mi się jest jakby nadużycie.
Nadużycie.
Znaczy nie, na pewno nie możemy mówić, że mamy zrównoważony budżet w Polsce.
Ale na, nadużycie natury retorycznej.
A wydaje mi się, że na dodatek wykorzystywanie funduszu solidarnościowego, który miał służyć wsparciu niepełnosprawnych, po to, żeby realizować różne, no takie, można powiedzieć, wątpliwe obietnice wyborcze, no, no wiesz, no, wątpliwe w takim sensie, że nie będące wynikiem jakiegoś głębokiej, powiedzmy, głębokiej wizji programowej na temat tego, jak ma wyglądać system opieki, nie, nie, nie opieki społecznej, ale transferów społecznych w Polsce, tylko takich bieżących, przedwyborczych ruchów, tak.
Dlaczego wątpliwe? Czy ja wiem, może było to poprzedzone analizą, że właśnie grupa emerytów jest tą rosnącą grupą, która e, powinna teraz odczuć większy zastrzyk e, pieniężny i jest to spójne.
Może. Może tak. I trzeba to zro- i trzeba to zrobić z funduszu, który ma finansować e, wsparcie dla osób niepełnosprawnych.
No nie, no to już jest chyba kwestia operacyjna wyłącznie, tak?
No,
Liczy się, ile wpadnie na konto ostatecznie, a kto wpłaci, to już mniejsza z tym chyba, z punktu widzenia emeryta przynajmniej. Nie sądzisz?
może tak, może tak, ale pewnie masz rację. Natomiast wydaje mi się, że w takim ujęciu symbolicznym jest to, jest to bardzo ciekawy sygnał, który pokazuje pewne priorytety. Tak? Znaczy pewne usługi publiczne w Polsce są ewidentnie niedofinansowane.
Mówiliśmy o tym. Opieka zdrowotna.
No, mówiliśmy o tym dziesiątki razy, tak?
Tak.
A jednocześnie pewne transfery społeczne są ewidentnie za wysokie. I fakt, że z funduszu, który miał finansować niepełnosprawnych, finansuje się różnego rodzaju transfery obiecane przed wyborami, no okej, znaczy można zrozumieć, można powiedzieć tak, to jest taka jest logika walki politycznej, jakby nie, ekonomistom nic do tego. No okej, można postawić taki argument, ale mimo wszystko wydaje mi się to jednak zjawiskiem dość smutnym.
Co na wykresie?
Eee, na wykresie pokazujemy, jak zmieniała się, jak zmieniał się plan dotyczący deficytu całego sektora finansów publicznych na dwa tysiące dwudziesty rok.
Tu była Teresa Czerwińska jeszcze.
To jeszcze była Teresa Czerwińska w kwietniu. Wieloletni plan finansowy państwa, planowano nadwyżkę.
Pamiętam, była ekscytacja. Nadwyżka budżetowa.
Nadwyżka w finansach publicznych.
Tak, i w finansach publicznych. Wow.
E, Przy czym tam wpisano dużo podwyżek podatków, więc to już wtedy było dość wątpliwe. E, Później we wrześniu W tej pierwszym planie ustawy budżetowej zakładano lekki deficyt w sektorze finansów publicznych.
To jest ten zrównoważony budżet, o którym przed chwilą mówiłeś.
Minus dwie przecinek trzydzieści. No, powiedzmy, budżet był zrównoważony.
W miarę.
W niektórych częściach sektora finansów publicznych był deficyt, ale mały i koniec końców jakby cały sektor finansów publicznych był bardzo blisko zrównoważenia. No, ale teraz mamy obecną ustawę budżetową, która zakłada, że deficyt finansów publicznych przekroczy już jeden procent P K B. A kiedy dodamy jeszcze do tego słupka na końcu dzisiejszego yy, działania, które są jednorazowe, tak, czyli opodatkowanie transferu otwartych funduszy emerytalnych na indywidualne konta emerytalne, czy yy, wpływy z emisji, nie z emisji, tylko ze sprzedaży, prawda, emisji C O dwa.
Ze sprzedaży praw do emisji C O dwa.
Kiedy odejmiemy te czynniki, które tylko przejściowo obniżają deficyt, to zobaczymy, że deficyt w finansach publicznych już nam przekracza dwa procent P K B.
Dodałeś do tego jeszcze zysk N B P, siedem miliardów?
Eee, nie. I teraz, ale jaki z tego wypływa wniosek, żebyśmy jakby usystematyzowali to wszystko?
No widzisz.
Hmm, tak jak napisałem w piątek w newsletterze, my jesteśmy takim krajem, który w Europie Środkowej nie geograficznie, ale pod względem polityki gospodarczej plasuje się gdzieś między Czechami a Rumunią. Czechy to jest taki model polityki gospodarczej niemiecki. Nadwyżka budżetowa, niski dług yy, i piwo.
I piwo. Tak.
Tak? Yy, natomiast Rumunia to jest taki model polityki gospodarczej, że jak mamy wysoką inflację, wysoki wzrost, to jeszcze dosypiemy pieniędzy z budżetu, jeszcze podgrzejemy, tak? I powiększymy dług, i powiększymy deficyt, i powiększymy inflację, i czyli wino.
Bałkań, bałkański model kapitalizmu. <laughs> Tak jest.
<laughs> I my jesteśmy gdzieś pomiędzy. Znaczy ja nie uważam, żeby to, co się działo z budżetem, było naganne w sensie makroekonomicznym. Ehm, gospodarka zwalnia, a w okresie, kiedy gospodarka zwalnia, deficyt często rośnie. Tak to bywa. Tak? Ale jednocześnie takie, powiedzmy, kombinowanie, wyrzucanie części wydatków poza budżet, e, powiększanie deficytu, nie powiedzmy poprzez finansowanie wydatków, które mają silny efekt popytowy, jak inwestycje publiczne, tylko nowych transferów społecznych, które już mają coraz mniejszy efekt popytowy. E, To wszystko sprawia, że no, ciężko mi też ocenić jakby te plany fiskalne pozytywnie.
No dlatego chyba
Więc jesteśmy trochę gdzieś właśnie, dlatego użyłem takiego porównania, że gdzieś jesteśmy między Czechami a Rumunią, tak? No nie jesteśmy, te, te, nie, nie jedziemy po bandzie jak Rumuni, ale nie jesteśmy tak też niemiecko nastawieni jak, jak Czesi.
jest pierwiastek bałkański w tych, tych poczynaniach. Dobrze. Niemniej jednak trzeba powiedzieć, że, że to nie jest rozpasanie, tak? To, to, co rząd zaproponował. To nie jest rozpasanie.
No to nie, to nie, nie, no rozpasanie, co znaczy, co to znaczy, co to znaczy rozpasanie?
Czy budżet procykliczny. Procykliczność na przykład, tak? Coś, co...
No nie, dlatego tak, no my nie jesteśmy, nie jesteśmy Nie jesteśmy, tak jak powiedziałem, nie idziemy ścieżką rumuńską.
Tak. Nie jesteśmy Rumunią. Tak jest. Dobra, ale pewne zaniepokojenie powinno jednak być, czyli powinniśmy bardziej być Niemcami niż Rumunami. Twoim zdaniem.
Znaczy, znaczy wiesz co, mi się wydaje, że po, ja szczególnie negatywnie, szczególnie negatywnie oceniam takie wypychanie wydatków do, do różnych funduszy, które służą zupełnie czemu innemu, po to, żeby, po to, żeby utrzymać sztuczną, sztuczne hasło równowagi budżetowej.
Powiedziałeś, że nie oceniłbyś tego pozytywnie. Czyli wyrób, wyrób smaczny, ale proces produkcji niezbyt dobry. No dobrze. W takim razie przejdźmy jeszcze do komentarza Marka Rozkruta do, do, do tej sprawy, bo on z kolei odniósł się właśnie do piątkowego newslettera, w którym właśnie wspominaliśmy o regule wydatkowej, na którą patrzą między innymi agencje ratingowe.
Mhm.
No i Marek Rozkrut, czyli główny ekonomista firmy doradczej E Y, mówi, że właśnie reguła wydatkowa nie wymagała tego, żeby budżet był zrównoważony, tylko żeby ograniczać tempo wzrostu wydatków w całym sektorze finansów publicznych.
Mhm.
Więc yy, mówił, że to tylko marketingowy zabieg, ten, to, to zrównoważenie.
No tak, ale znaczy oczywiście, że nie wymagała, ale de facto przekładała się na konieczność prawie zrównoważonego budżetu. No i pamiętajmy, że ten Fundusz Solidarnościowy nie należy do tej reguły wydatkowej, tak? Więc jakby...
Tak, został wyłączony z...
Znaczy mi się generalnie wydaje, że reguła wydatkowa umiera. E, umiera. I teraz to jest oczywiście pytanie, które prawie nikogo nie obchodzi, e, co się dalej stanie z tą regułą. Nikogo w sensie przeciętnego obywatela, przedsiębiorcy, e, ale no bo zmiana tej reguły nie wpłynie na, nie wiem, na jakieś podstawowe parametry naszej gospodarki. Ale w długim okresie to jest jednak istotne pytanie, jak, jak, jakie ustalamy reguły dla, dla budżetu państwa. No więc ta reguła umiera powoli, ja nie wiem, czy ona przeżyje ten rok i zobaczymy, co, co będzie po niej.
No dobrze, to w takim razie jeszcze rzut oka na to, co dzieje się w sprzedaży detalicznej w strefie euro, rzut oka za granicę.
Aha, osta- ostatnia rzecz, bo chciałem po, po, pokazać, przedostatnia jeszcze coś.
Przedostatni.
Ja chciałem pokazać ciekawe zjawisko polegające na tym, że sprzedaż detaliczna rośnie bardzo stabilnie w strefie euro w warunkach, gdy produkcja w przetwórstwie przemysłowym jest w recesji. Nigdy nie było takiej różnicy między dynamiką sprzedaży detalicznej a produkcją przemysłową. Zobacz.
Mówisz o tej różnicy tutaj na końcu, tak?
Tak. Nigdy nie było takiej różnicy. W sensie nigdy nie było sytuacji, że przemysł jest w recesji i to tak głębokiej, w sensie produkcji, a sprzedaż detaliczna w ogóle nie reaguje. I to jest ciekawe. No to...
Poza okresami oczywiście kryzysowymi, tak?
No nie, no ale tu masz jednak spadek sprzedaży detalicznej.
Mhm.
Tak? I tu masz spadek sprzedaży detalicznej.
A, okej, że ta nie reaguje, a, a ta...
I tu masz nawet spadek sprzedaży, to znaczy widzowie nie widzą, tak?
To, no to musisz pozaznaczać.
Więc yy, zobacz. Tutaj masz spowolnienie produkcji, spadek sprzedaży. Tu masz spowolnienie produkcji, spadek sprzedaży. Spowolnienie produkcji, spadek sprzedaży. Spowolnienie produkcji, spowolnienie sprzedaży. A tutaj jest inaczej.
Tak? Czyli to jest pierwszy taki cykl w historii strefy euro. I teraz to jest bardzo ciekawe. Znaczy ewidentnie,
Konsumenci trzymają się mocno, krótko mówiąc.
ewidentnie jest tak, że firmy przemysłowe, mimo że mają problemy, nie zwalniają ludzi i dlatego ludzie czują się pewnie, kupują. Pytanie, dlaczego tak jest?
No tak, bezrobocie, bezrobocie, co zresztą też zaraz pokażemy, bezrobocie w, w strefie euro, to może od razu pokażmy ten wykres. Bezrobocie w strefie euro, w Unii, w Polsce jest na no, prawie że historycznych minimach, u nas na historycznych minimach, a w Europie prawie.
Tak. Tak.
No i
Tak, ale, się zatrzy- ale spadek się zatrzymał, widzisz. Już nie spada to bezrobocie.
No, no okej, ale cały czas, jeżeli poszukujemy przyczyn, dlaczego sprzedaż detaliczna nie spada, no to masz pierwszą hipotezę, tak? Czyli dużo ludzi ma pracę, ma pieniądze, więc wydaje mimo gorszych wyników w przemyśle.
Tak jest.
Okej, czyli roboczo <laughs> popierasz tę hipotezę.
Tak jest.
Dobrze. To chyba plus, no właśnie, tak.
To na plus.
Chciałem powiedzieć. No i myślę, że jeden wykres, właśnie grafika, który nie omówimy dzisiaj, ale jest to pewna zapowiedź tego, czym będziemy na pewno zajmować się w kolejnych wydaniach Wartości Dodanych, to jest grafika, która wzbudziła bardzo dużo emocji na portalu społecznościowym o nazwie Twitter, konto Głównego Urzędu Statystycznego i ta oto statystyka dziewięć procent wzrostu cen lokali mieszkalnych w trzecim kwartale rok do roku. Wysoka wartość wskazująca na rozgrzanie rynku mieszkaniowego.
Mhm.
No i myślę, że, że tak, że, że to jest czas, kiedy będą padać na pewno kolejne pytania o to, w którym punkcie rozwoju jest rynek mieszkaniowy. Trochę o tym mówiliśmy już w zeszłym roku w Wartościach Dodanych.
No tak, to są dwa argumenty. Jedni mówią, że przy tak wysokim wzroście cen yy, zaczyna się robić niebezpiecznie.
Zwłaszcza przy tak wysokiej inflacji, która obniża realne stopy procentowe.
Tak.
Tak.
A inni mówią, że yy, patrząc na najważniejszy wskaźnik tak naprawdę, czyli koszt obsługi kredytu mieszkaniowego w relacji do dochodów, yy, wciąż jakby to obciążenie, można powiedzieć, jest dużo niższe niż, niż dziesięć piętnaście lat, niż, no, dziesięć lat temu i że nic złego się nie dzieje. No, dodać, dodać można fakt, że w przeciwieństwie do wielu epizodów baniek na rynkach nieruchomości, w Polsce nie udziela się teraz kredytów na sto do stu dwudziestu procent wartości mieszkania.
Jest jeszcze trzecia grupa.
Więc można powiedzieć, że banki są no, w miarę dobrze zabezpieczone. Znaczy ceny mogłyby spaść o dziesięć do piętnastu procent i prawdopodobnie bankom by nic strasznego się nie stało.
Wrócimy na pewno do tego tematu. Jest jeszcze trzecia grupa, która mówi, że dziewięć procent? Proszę cię, a na rynku finansowym można dużo lepiej zarobić i tak. nawet z e, mniejszym zamrażaniem, jeżeli chodzi o e, płynność aktywów. E, wrócimy na pewno do tego, do tego tematu. Bardzo dziękujemy za dziś. E, za tydzień e, skorzystam z uprawnień e, samozwańczego prezydenta tego programu i pójdę, pojadę na narty, więc e, w, Ignacy pojawi się w wideokomentarzu, który, który nagramy, a wartości dodane powrócą za dwa tygodnie.
Dobrze.
Życzymy wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Paweł Sołtys.
Ignacy Morawski.
Dobrego tygodnia.